Cześć, nazywam się Karol Zimnoch, jestem z HipotekaBezTajemnic.pl. Dzisiaj odpowiem na pytanie, które bardzo często pada podczas osobistych konsultacji z naszymi klientami. Znaczy klienci zastanawiają się, na czyje konto zostaną przelane pieniądze z kredytu hipotecznego mieszkaniowego. I tu zależy od tego, czy kupujemy mieszkanie z rynku pierwotnego, czy wtórnego, czy to jest dom pierwotny, wtórny, czy może jest to kwestia kredytu na budowę domu. No więc jeżeli mówimy o zakupie z rynku wtórnego, czy to jest dom, czy mieszkanie, to pieniądze zawsze trafią bezpośrednio na konto sprzedawcy. Tak? To znaczy w akcie notarialnym, w umowie sprzedaży zapiszecie, na jakie konto, w jakim terminie mają zostać przelane środki. Na te konto zarówno wpłacasz swój wkład własny, następnie będziesz musiała pokazać potwierdzenie wpłaty wkładu własnego dla banku i następnie bank przeleje swoją część. Natomiast jeżeli mówimy o rynku, aha, tu jeszcze jedna ważna kwestia, bo mogłoby się okazać, że na tej nieruchomości jest na przykład w tej chwili kredyt hipoteczny. No więc pieniądze wtedy wpłyną nie tylko na konto sprzedawcy, ale zostaną podzielone i częściowo zostaną wpłacone na konto banku kredytującego na podstawie zaświadczenia od tego banku o tym, ile pozostało kredytu do spłaty i na jakie konto należy wpłacić pieniądze. Po co tak się wydarzy? No, dlaczego bezpośrednio na konto banku kredytującego? Po to, żeby Ciebie zabezpieczyć i oczywiście bank siebie zabezpiecza, żeby mieć pewność, że na pewno kredyt sprzedawcy zostanie spłacony. W przypadku rynku pierwotnego pieniądze idą na rachunek dewelopera, ale jest to pewne uproszczenie. Tak naprawdę idą na rachunek powierniczy, to znaczy taki rachunek, do którego deweloper nie ma swobodnego dostępu, tylko z którego otrzymuje pieniądze transzami zgodnie z umową zawartą z bankiem powiernikiem. Natomiast jeżeli mówimy o kredycie na budowę domu, to tutaj bezpośrednio na Twoje konto będą przelewane środki. Banki tutaj, jeżeli nawet masz podpisaną umowę z jakimś generalnym wykonawcą, to banki nie są skore do tego, żeby wypłacać pieniądze na konto jakiegoś generalnego wykonawcy, czy na podstawie faktury. Nie, banki tak naprawdę wypłacają wszystkie pieniądze na środki swojego klienta, na rachunek swojego klienta, tylko nie wypłacą wszystkiego prawdopodobnie jednorazowo, a będą wypłacały w transzach, tak? Czyli najpierw dostaniesz pierwszą transzę, trochę za tą transzę wybudujesz zgodnie z kosztorysem, który wcześniej przygotowałeś dla banku, rozliczysz ten kosztorys czy środki z tego etapu, następnie bank wypłaci kolejną transzę i kolejną i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcesz omówić swoją indywidualną sytuację, to zapraszam serdecznie na konsultację online. Tutaj poniżej znajduje się link do formularza zapisu na takie konsultacje. Sprawdź, może któryś z terminów będzie Ci akurat odpowiadał. Jeżeli chcesz po prostu policzyć swoją zdolność kredytową, to serdecznie zapraszam do skorzystania też z naszego formularza online. Liczymy w ciągu 24 godzin od otrzymania danych od klienta, liczymy zdolność kredytową i wysyłamy na maila. Oczywiście wszystko bezpłatnie, zarówno konsultacja, jak i to zdolność kredytowa. Również jeżeli chcesz po prostu porównać oferty banków, sprawdzić, który jest tańszy, który jest droższy, to śmiało zapraszam do formularza dotyczącego symulacji kredytowych. Cześć, pozdrawiam, miłego dnia.